Witam was bardzo serdecznie, z tej strony biti95 i to jest taki króciutki test GTA San Andreas. Ogólnie on ma bardzo dużo modyfikacji jak na mój komputer i chcę się was zapytać, czy da się oglądać to, czy jest po prostu dobra jakość. Czekajcie, ja sobie wezmę jakiś samochód i się oddalę stąd, bo tu jest zbyt dużo samochodów. I pokażę wam pokrótce większość moich modów. Tylko nie chcę, żeby właśnie były lagi, chcę, żeby w miarę się to dało oglądać. O, to tak, może na sam początek ENB Series. Wiecie, że to jest mod i tak bardzo siący, znaczy no, bardzo się skąpa. Jak na mój komputer to ja się cieszę, <laughs> że on w ogóle mi działa. Oczywiście teraz może jest słaba jakość, bo ja chcę zrobić to, wiecie, żeby było jak najpłynniej. Bo jak bez nagrywania to ja mogę grać w o wiele lepszej jakości, nie? O, zobaczcie. Naprawdę to fajnie wygląda, wam powiem. Bardzo fajnie, mi się to bardzo podoba. Czekajcie, muszę się oddalić troszeczkę z kamerką. Czemu ta kamerka jest tak blisko? Czekajcie, nie wiem, czy tak będę umiał. O, widzicie, odbija się koleś w aucie. No mniejsza o to. Kolejnym modem, jak mogliście zauważyć, bo niektóre mody są robione przeze mnie, jest tak jak mój skin. Widzicie, że to jest mój skin, moja postać. Taką samą bluzę ma jak w Minecrafcie. Druga sprawa to jest mod Outfit, który widzicie, że czyli mam bronię tutaj, wszystkie, które mam przy sobie, mam na moim ciele gdzieś tam ustanowione. O, kolejny mod, dziury po kulach. On się Bullets czy Bulls nazywa, jakoś tak, nie wiem, widzicie? Widzicie kulę? Widzicie, nie? No i to jest całkiem ciekawe moim zdaniem, fajnie to wygląda. Teraz coś, czekajcie, bo teraz coś nie miga. Się bawią pogodą na serwerze. Możecie zauważyć też nowy dym, nowy ogień, tam później wam go pokażę. Następny mod, którego bym chciał wam pokazać, to jest niektóre samochody mam podmienione też, znaczy chyba teraz tylko jeden. O, felgi sobie zmieniłem, kolory mam podmienione, dużo jest tych modów i po prostu chcę się was zapytać, jak wam się podoba jakość po prostu nagrania na tych modyfikacjach. O, teraz widzicie ogień. I mam też jednego Cleo moda, ponieważ chciałem mieć ragdoll po prostu przy upadku, no ale bez Cleo się nie dało, więc musiałem sobie Cleo zainstalować, żeby mieć coś takiego właśnie. <laughs> Komicznie to trochę wygląda, ale i tak daje radę, wam powiem. Jak na GTA San Andreas to daje radę. Okej. Chciałem też jeszcze, miałem drzewa podmienione wszystko, ale zbyt, zbyt bardzo klatkowało. Znaczy nie klatkowało, tylko takie slow motion mi się robił, który mnie dosyć denerwował i nie chciałem tak grać, więc wszystkie budynki, wszystko pozostało podstawowe.
Chodźmy może tutaj. Tutaj woda chyba się zbugowała na tym. No, to jest taka ładna woda. A na tym ją mam wyłączoną niestety. Czy tylko odbicia są włączone, nie wiem. Muszę zobaczyć to jeszcze. No a póki co chodźmy może tutaj na ten, pokażę wam, jak ładnie ze samolotu się skacze. Co oni robią? O Jezu, i uderzyłem. Dobra, żeby były mniejsze lagi, to wezmę, wyłączę na razie ENB Series. Ogólnie chcę wiedzieć, czy wam się podoba to jakoś z jednej przyczyny. Chcę po prostu nagrać coś z GTA i to będzie coś dosyć fajnego, tak więc mi to jest potrzebne bardzo, wasza opinia. No, koniec, zatrzymuj się. Wstawaj. <laughs> Jak fajnie się obrócił. No wchodź. Okej. I teraz lecimy. Czekajcie, teraz to wyłączyłem, bo w niebie się pogubimy. Dwójeczka, chyba schowałem koła, tak? Tak. Okej. I przelecieć, obrócić. I skoczymy tu jeszcze raz. Ja nie chcę do wody skakać. Okej. Nie wiem, czy spadochrona znowu nie będę miał. Chyba nie. O, widzicie, i lecę do przodu jak w GTA. Nie lecę tak na dół od razu, jak to było w GTA San Andreas, tylko tak jak w GTA 4. O. Tylko coś, widzicie, jest zbugowane niestety z zabijaniem i <coughs> no, mogę otrzymać bana chyba za takie coś. Więc nie będę robił takiego czegoś, bo widzicie, wyskoczyłem ze samolotu i nie zginąłem, także no jaja są jak nic. No dobrze, to jeszcze na LV wam pokażę. Tam są niektóre pojazdy podmienione. O kurde, o kurde, ktoś się strzela. Widzicie, tutaj mam motor, znaczy Jezu, nie motor, tu mam motor podmieniony, tu był rower. Tu też jest motor podmieniony, ale kurde no! Dzieci! Gimbaza weszła na serwer, o, i muszą sobie postrzelać, chociaż mają 4000 respekta mniej ode mnie, nie? Bo ja tu już gram kilka lat w tą grę. Okej, widzicie, malucha mam fajnego. On bardzo fajnie w ogóle pod tym wychodzi, zobaczcie. Fajnie odbija kolorki. Malacz zajebiście. I zajebiście się nim driftuje, to też jest fajne. Ja sobie go akurat pod Infernusa podpiąłem. To wiecie, jakie on ma kopyto. A jest mały i bardzo skrętny, patrzcie. Bardzo fajnie się nim driftuje. No dobra. Mniejsza o to. Mam nadzieję, że wam się te mody podobały. <clears throat> No i co? No i piszcie mi w komentarzach, jak wam się ten test spodobał, czy ta gra na tych modach się opłaca i w ogóle. No i tyle.
Bo chcę zrobić pewien filmik. Tak więc piszcie, jak mój komputer ogarnia tą właśnie jakość.